A, gdzie ja jestem? Zrespiłem się na jakimś świecie. Pająk za mną jest. Ha. Gin, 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 gin. Tam. Dobra, skoro już jestem, to jak każdy minecraftowiec powinienem zrąbać drzewa. Dobra. Dobra, już jestem dość rozbudowany. Szedłbym w tamtym kierunku. No, coś tam spotkam. Mam mieczyk, będzie dobrze. Owieczka, muszę mieć łóżko. Drz, drz. Oj, sorki koń. Wioska. Ciekawe, co tam sprzedają. Oj. I mam łóżeczko. Dziwna ta wioska. Przecież po nią nie da się wejść. Bardzo dziwna wioska. Dobra, trzeba tutaj umiejętnościami parkurowymi się wykazać. A to dla mnie pestka. Uj, uj, prawie spadłem, ale to nic. Jeszcze się podstawienie podnosi. XD. Oj, nie skoczyłem w odpowiednim czasie. Oj, spadłem znowu. Ha, dobra. Kolejną ziemię musiałem zniszczyć. I jestem! O, będzie miał piękniejszy dom, proszę bardzo. Mam. No, przedziurawiony domek zwykle. Nic ciekawego tutaj nie ma. To może w tym domku. Skrzynka. Ciekawe, co w niej. O, książka. A mi książka niepotrzebna. Odłożę rzeczy. O, jestem zmęczony. Książka. Jest coś w niej zapisane? Nie. Za oknem piękna pogoda. Pójdę jednak na spacer może. Widzimy się na spacerze.
Hu, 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 hu. Jestem dość daleko od wioski. Troszkę daleko, no. <gasps> Portal. Portal do... Nie, to jest do endu. Skąd on się tu znalazł? Ej, zostaw mnie, wciąga się! Wciąga mnie! O, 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 gdzie jest? Jestem w piekle? Muszę stąd uciec. To jak? Skrzynka. Uuu. Zbrojka. Czemu w ogóle jestem dziewczyną? Co się ze mną stało? Dobra, nieważne. Lecimy. Tam widzę kolejną. Chyba o to, żebym za nimi podążał. Chodzi o to właśnie. Łuk! Wow! Strzały jeszcze wziąłem, wezmę sobie. No i tu chyba już niczego nie ma. A może... Tam jest! Tu coś jest. A, ratunku! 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 Pomocy! Pomocy! Nie mogę jej uderzyć. Jak widzicie, udało mi się przeżyć. Schowałem się tutaj, jak ktoś podchodził, to lałem tym mieczykiem, który wypadł z jednego z pigmenów. Dobra, nie ma no co czekać, lecimy. Gast! Może go trafimy. Oj, za wysoko. Za wysoko. Tu jest. Coś się tutaj nie zgadza. Pochodnia. Ciekawe po co mi. Chciałam tu trochę. O. Dobra, to już wiem, po co mi te pochodnie były. A co tu mamy? <gasps> Totem niezniszczalności? Ej, teraz to mi się dzieje. Dzieje się. Ta jakaś kolejna, pusta. Tak, zgadłem. Pigman, dobra, my go ominiemy. Kilof.
Pusto. Mieczyk, ale drewniany. My mam złoty i to jeszcze enchantowany. Nadal nie rozumiem, czemu ja tu się znalazłem. Wszystko było ok. Obsydian? Po co mi obsydian? Więc to musiał jakiś szaleniec zrobić. O nie! Wybuchło. Siekiera? Nie. Uciekać! Dobra. Jak już widzicie, ja użyłem tej samej techniki spychania ich. Trochę ich zabiję, więc muszę bardzo uważać na nich. To ten na szczęście przetrwał, żeby mnie sobie nie uderzył, ani nie zauważył. O, dobra, bezpiecznie. Nie no, trzeba iść do przodu. A, nie doskoczę tędy. Muszę parkura. Ajaj. Tamten bym nie chciał, bo mógł mnie złapać. Dobra. Jestem twoim przyjacielem, spokojnie. Chcę tylko sobie pomóc. Ścieżka? No. Tak. Ścieżka stroma. Moja noga. Dobra. Wytrzymam. O. Zapalniczka. Po co mi zapalniczka? Dobra, ale pójdziemy tą ścieżką, którą wymyślił pewnie ten szaleniec, który zbudował to. W ogóle skąd ja wiem, że to jest szaleniec? Przecież nikt nie budował portalu na widoku. Dobra, szaleniec przesadził teraz. Dobra, przejdziemy to na o, shifcie. O, dobra, teraz tędy. Magma Cube, tak widzę.
Dobra, jestem. Uff, na szczęście z nikim nie przyszło mi walczyć. Czy to portal? Tak. Ej, to na serio jest portal. Czyli to wszystko było do tego? O Jezu. Wychodzimy stąd. Aaaa. Hmm? Gdzie ja jestem? Tu, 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 tu. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. W tamtym miejscu się rozpiłem i ciąg dalszy dopiero nastąpi. Zostawcie suba i dzwoneczek, w ten sposób nie przegapicie ani jednego filmika. Od dziś wstawiam filmiki tylko w puste dni, ale dzisiaj zrobiłem wyjątek. Miłego dnia. Chyba nocy. Do widzenia!